Mordy, nie pierdzielcie, że ktoś przyjdzie pod moją chatę, what the fuck? Tego kolesia mordo to napisał fotowoltanika? Ej, mordy, dziwna sytuacja, bo naprawdę, mordy, nigdy nie miałem takiego spotkania z hejterem. Fuck!
By nie zebo, by cię nie było!
Ale po co ty przyszedłeś pod moją chatę?
Zebo, zebo!
Siodnęliście z kolejnym filmem na moim kanale. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, jak pani zebo kropka p l naprawdę, mordy, mnie nękają, jest naprawdę przerażony, co tu się, mordy, odpierdziela. Jak dobrze wiecie, niedawno nagrał na mnie filmik za O P L, na którym totalnie mnie obrażał, hejtował i naprawdę zrobiło mi się mega smutno, ale to jeszcze nie wszystko. Jego widzowie zaczęli mnie nękać, obrażać i mordy, mnie to naprawdę zdziwiło, że skąd tyle nienawiści. Zaczynam do mnie napisać es em esy, więc to jest, mordy, naprawdę mega dziwne. Jeden nawet zagrozi do mnie przyjdzie. Zaraz wam pokażę te wszystkie wiadomości, mordy, bo to jest chore, ja sobie nie życzę takich rzeczy. To jest niemożliwe. Pokażę wam zaraz wiadomości i zaraz z tym kolesiem popiszemy, bo to już jest przesada, że znaleźli mój numer i teraz fani z O P L do mnie piszą. To jest chore. Teraz zobaczcie na to, napisał, mordy, jakiś dzisiaj do mnie użytkownik z numeru nieznanego, napisał do mnie: hej Zebo, król Zebo ci dojedzie, nie pytaj skąd mam ten numer, haha. To jest naprawdę mega przesada, jeszcze brakuje tego, żeby ktoś do mnie do domu przyszedł po prostu i zaczął mnie tu nękać w moim domu. Skąd on ma ten numer telefonu? Dlaczego zebo kropka p l dopuścił do tego, że teraz jego widzowie mnie tutaj dojeżdżają? Widzicie, mordy, nie powinniście nagrywać jakichś hejtowanych odcinków, bo teraz mnie chcą dojeżdżać. Czekajcie, mordy, napiszmy do niego i spróbujmy się normalnie dogadać, o co z nim chodzi, bo na serio zaczyna mnie to troszeczkę irytować. Mordy, napisz do niego, dlaczego do mnie pisze, o co tutaj chodzi, dlaczego zebo kropka p l, bo mi się wydaje, że mordy to wszystko zrobiło się przez zebo kropka p l. Okej, patrzcie, mordy, wiadomość dostarczona, ale ciekawe, czy to w ogóle... O, wow, teraz mordy odpisał i zobaczymy teraz, mordy, zobaczymy jaki cwaniak, bo chyba nie sądził, że mu w ogóle odpiszę, bo jesteś frajer, no widzicie, widzowie, no jak z takim kolesiem pisać? Ta mordy mnie obraża. Skąd masz ten numer? Podam cię na policję. What the fuck, widzowie, to naprawdę nie jest śmieszne. Dlaczego skąd mam ten numer? Ja go podam na policję chyba. Widzicie, mordy, przez ten filmik Zebo, teraz chłop do mnie pisze. Widzę, z jakimś numerem, jeszcze brakuje serio tego, żeby tu przyszedł. Co możesz, nie powiem ci skąd mam. Jesteś wi... widzem zebo kropka p l? Mordy, nagrywam to odcinek tak na spontanie, bo zacząłem, mordy, do mnie wyzwania, właśnie takie dzieciaki zaczęły do mnie wyzwania. Mordy, i piszą, że są fanami zebo kropka p l, a to mnie to jest, mordy, chore. Tak, kocham go mocno. What the fuck? Za co go kochasz? Czekajcie, mordy, pośmiejemy się. Ciekawe, mordy, za co go kocha, bo mordy <laughs> dla mnie zebo kropka p l to mordy nic takiego nie robi. <laughs> Czekaj, zobaczymy, za co go kocha, what the fuck? Ej, ciekawe, widzowie, za co go będzie kochał. Za co mordy może kochać zebo kropka p l? Bo on jest super, obraża wszystkich i to mi się podoba. Wow, what the fuck, ej, <laughs> przyznał, widzowie. Ej, czekaj, no, a, przy, a wiesz, gdzie mieszka zebo kropka p l? Czekaj, może zapytamy się, może do niego byśmy się, mordy, przeszli do zebo kropka p l. Dobra, mordy, zobaczymy, czy odpisze mi, czy zebo kropka p l w ogóle gdzieś tu mieszka. Okej, lecz czekamy, widzowie, czekamy, bo zaczynamy to stresować. No widzicie, mordy, sami nie powinni takich rzeczy w ogóle, kurczę, mordy, nagrywać. Weź, nie pieprz, ja wiem, gdzie ty mieszkasz, haha. Mordy, nie pierdzielcie, że ktoś przyjdzie pod moją chatę, what the fuck? To lepiej pod okno chodź. Co ty dupcysz? <laughs> Nie no, widzowie, no jakiś dzieciak będzie mi pod...
What the fuck? Nie no, mordy, ja w to nie wierzę, że jakiś dzieciak po prostu przyjdzie pod moją chatę i coś się mordy... Czekajcie, ale na pewno się mordy sprawdzi, what the fuck? Ej, powiem wam szczerze, że ej, to jest mordy chora sytuacja, bo jeżeli naprawdę jakiś chłop będzie tu mordy przychodził, widzicie? Widzicie, widzowie, do czego zdolne są mordy te filmiki, what the fuck? Nie no, widzowie, no co wy, no kto by tu mordy chciał... To tu widzowie by chciał przychodzić, what the fuck? Czekajcie, może tu, w tym oknie. No nie pierdzielcie mordy, że jakiś fan od zebo kropka p l mordy mi tu przyjdzie, bo ej. Ej, to byłoby mordy chore. The fuck? Czekajcie, chodźmy z drugiej strony, ty. Mordy, ej, to jest, ej, to jest mordy niemożliwe, what the fuck? Fan z zebo kropka p l powiedział, że mordy pod moim oknem <laughs> będzie po prostu on stał. Czekajcie, a tutaj? The fuck? Mordy, tu też nic. Gdzie on jest? What the fuck? No nigdzie go nie ma. Co ty pierdzielisz? Co on pierdzielił? The fuck? Ej, what the fuck, czy widzicie mordy serio, do czego są zdolni widzowie w zebo kropka p l? Że mordy, żeby to przychodził do chaty, ej, mordy mnie to ciekawie, czy on by tu przyszedł serio. Bo widzieliście mordy sami, jakiś kozak powiedział, że, że mordy on tu nie wie, gdzieś przyjdzie, widzowie, jak na razie serio to nikogo nie widzę. No ale widzowie, no poczekajmy może na niego, może daję mu chwilę czasu, pięć minut, widzowie, może przyjdzie, ty, ja może cały czas będę obserwował okno, what the fuck? Fan zebo kropka p l, to będzie śmieszne, serio, jeżeli on tu przyjdzie. Mordy, porozmawiamy sobie z fanem zebo kropka p l. Ej, powiem wam szczerze, ej, minęło mordy jakieś pięć minut. What the fuck? Ej, tam serio, ktoś stoi. Patrzcie, mordy własne zebry. What the fuck? Ej, mordy, nie wiem, czy to mi się nie... Widzicie to? Widzicie to kolesia mordy tego napisu fotowoltanika? What the fuck? Patrzcie mordy na to. Ej, mordy, koleś... Ej, ciekawe coś napisał, what the fuck? Ej, ciekawe coś napisał. Mordy, jest numeru, ej. Ej, what the fuck? Ej, mordy, ciekawe coś napisał. Czekajcie, niech się ostrość zrobi. Mordy, ktoś tam, patrzcie, Zebo Król tylko napisał, że mam przyjść pod okno i widzę, no jestem pod... Wow, patrz, napisał mordy coś. Stoję już, chodź. What the fuck? Co to odpierdzielasz, pa? Chodź do mnie, haha. Pa, kocham. What the fuck, patrz jak kurczę, kolesia mordy. What the fuck? Mordy, on tam stoi. Ja pierdzielę. Ej, what the fuck? Ej, wiem co zrobimy. Ej, przejdziemy się do niego i zobaczymy, może co ma do powiedzenia po prostu hejter prosto w oczy. Czy hejter prosto w oczy będzie też może taki mądry, jak po prostu przez internet. Zobaczymy, widzę, zejdę do niego i <laughs> zobaczymy, co będzie gadał. Ale mordy, hejter z O P L jest prześmieszny. <laughs> Nawet ubrał słodką maseczkę. Dobra, mordy, lecimy do niego, czekajcie, tylko się ubiorę. What the fuck? What the fuck? Mordy, ej, czy on tam nadal stoi? Ty, czekajcie. Jest tam, mordy. What the fuck, on tam stoi, patrzcie na to. Ej, w lustrze, dawaj, dawaj. Fuck, o mordy tam stoi. Dawaj, dawaj. Mordy, lecimy do niego, ja pierdzielę. Ale będzie śmiesznie. No, mordy, ej, wyszedłem. Nie wiem, która, <laughs> nie wiem, czy coś napisał, czy nie. Mordy, tam obok tego placu go nie było widać, bo on tam był za mną, widzowie, tam byłem. Tam mordy go nie było, czekajcie, zobaczymy, czy go tam od... Od prawej strony go spotkamy, czekajcie, tu jest cień trochę, what the fuck. Mordy, zobaczymy, czy go troszkę <laughs> od tej drugiej strony spotkamy. Ej, mordy, dziwna sytuacja, bo naprawdę, mordy, nigdy nie miałem takiego spotkania z hejterem. I jeszcze mordy, który lubi zebo kropka p l, więc to naprawdę, mordy, będzie śmieszne. Widzowie, on powinien być gdzieś... Widzowie, mi się daje, że on chyba już uciekł nawet. <laughs> Ten mordy, ten cały hejterek nasz, mordy uciekł. Mordy, czekajcie, szybciej trochę podejdę. What the fuck? Gdzie on jest? O, Wow, what the fuck? O, siema! Siema, fan zebo kropka P L, co ty stary chciałeś?
Jesteś nikim!
Wiesz, teraz się nagrywam?
Jesteś nikim!
Jak jestem Niki teraz?
Zebo król!
Jaki Zebo król, frajerze?
Kim ty jesteś? Zebo, Zebo król!
Podchodzisz pod moją chatę, ty jesteś normalny?
Mówiłem, że wiem, gdzie mieszkasz, bo jesteś nikim!
Jakim ni- ty jesteś nienormalny? Jaki Niki, co ty gadasz do mnie, what the fuck?
Zebo najlepszy! Gdyby nie Zebo, by cię nie było!
Ale po co ty przychodzisz pod moją chatę?
Zebo, Zebo!
Po co ty przychodzisz pod moją chatę? Słuchasz mnie?
Jesteś nikim, Zebo jest najlepszy!
Stary, idź stąd, idź stąd, stary, bo będę policji. Po co tu przychodzisz?
Jaką policję jesteś nikim?
No po co, po co tu przychodzisz?
Zebo, śpiewaj, Zebo, śpiewaj ze mną, z nikim jesteś!
Idź stąd! Ty jesteś normalny! Ty jesteś normalny, chłopie!
Jaki nienormalny, Zebo jest najlepszy, a ty kim jesteś? Nagrywasz mnie!
<laughs> No nagrywam cię, bo wchodzisz pod moją chatę, stary, no!
No bo po, przyszedłem zobaczyć, jak ty wyglądasz, jesteś nikim.
No a i co? I podoba ci się, czy podoba ci się, czy co?
Zebo jest najlepszy.
Podobam ci się, czy nie?
Zebo mi się podoba.
A <laughs> ja nie już?
Ty jesteś nikim.
A kiedy, kiedy stąd pójdziesz?
Gdyby nie on, by cię nie było.
A kiedy stąd pójdziesz?
Nie pójdę stąd.
<laughs> To nie wiem, bo jeszcze...
Zebo, śpiewaj, ze Zebo.
Nie wiem, ja dzwonię na policję, stary, ja wybieram...
No ja, oni będą ze mną śpiewać Zebo.
<laughs> Ja wybieram stary numer, ty.
Wybieraj numer do Zebo, niech tu przyjedzie i będziemy cię bić.
<laughs> Nie, ja wybieram stary dziewięć dziewięć siedem, stary, masz ostatnią szansę, żeby stąd stary iść.
Gdzie mam iść?
No nie wiem, ostatnią szansę masz, bo patrz, dzwonię na policję, dzwonię.
Dzwoń, kapuś, kapuś, kapuś.
<laughs> Dzwonię. Dobra, stary, dzwonię.
No to dzwoń.
Patrz, masz tu stary, patrz, dzwonię. Ha Halo?
Widzimy się potem. Widzimy się potem.
No jakiś, jakiś, jakaś osoba w masce. Pa, what the fuck, ja się rozłączyłem, widzowie. Pa, uciekł. <laughs> To się odpierdziela. <laughs> Mordy, What the fuck? A nie no, mordy, ja wracam na chatę, widzowie. What the fuck, widzieliście to, mordy, fan zebo kropka P L był pod moją chatą? Ej, nie, mordy, <laughs> moim zdaniem to było, what the fuck, mordy, to było śmieszne, ja dzisiaj nie pozbieram. Teraz, widzowie, ja wracam do domu, widzieliście, widzowie, jakim prawdziwym, w prawdziwym świecie hejtery są? What the fuck? What the fuck, co za mordy ciul w ogóle mały. Ty, mordy, on tam śpiewał w ogóle coś. Konzo kropka P L, konzo kropka P L, what the fuck? What the fuck, widzowie, ja nie spodziewałem się, że naprawdę, mordy, widzowie zebo kropka P L są zdolni do tego, żeby, kurczę, mordy, chodzić mi pod chatę i śpiewać, że zebo kropka P L jest najlepszy. What the fuck? Mordy, to jest chore. Widzowie, już nie wiem, czy to jest koniec prześladowania mordy, czy nie. Widzowie, ja tu mordy stoję jeszcze po domu, mordy, chodzę jeszcze po domu. Widzowie, ale go, kurczę, mordy, <laughs> naprawdę nigdzie nie widzę, czekajcie. Może w tym oknie widzę, może od strony podwórka, widzowie, gdzieś tutaj przyszedł czy coś. What the fuck? Nie wiem. Ej, what the fuck? Ej, czy ten coś na podwórku stał? Na balkonie? What the fuck? Czemu, czemu otwarty balkon ma? What the fuck? Ej, ej, co ty robisz?
<laughs> Ej!
Ej, wypierdalaj z mojego domu, z mojego domu, co ty odpierdalasz?
Zebo!
Co to odpierdalasz? Wypierdalaj z mojego domu, what the fuck? Co ty tu robisz na tym balkonie? Jak tu przyszedłeś na ten balkon?
Puść mnie! Górą.
O ci co to odpierdalasz?
Co ty gadasz? Zebo!
Wypierdalaj z mojego balkonu, what the fuck, stary, zaraz dzwonię po policję.
Jesteś nikim! Jesteś nikim.
Zaraz dzwonię po policję, jak, jak tu przy, jak tu przyszedłeś?
Normalnie Zebo mi pomógł w tym, to jest mój król.
Ty jesteś k***a głupi? Ty jesteś głupi, kurwa, wypierdalaj z tego domu.
<laughs> Ty, co ty?
Wypierdalaj k***a z tego...
Otwórz mi.
Wypierdalaj k***a z tego domu, what the fuck? What the fuck, mordy, widzieliście to, co to chory, mordy, koleś, no dla mordy wszedł do mojego domu, what the fuck? Mordy, co tu się odpierdziela i to jest... Mordy, to jest chore, what the fuck? Jak on wszedł, mordy, na mój balkon, ja serio, mordy, dzwonię na policję, gdzie jest mój telefon? What the fuck, mordy, gdzie jest mój telefon? Mordy, serio dzwonię na policję, to jest, mordy, chore. What the fuck, mordy, to jest... Wow, what the fuck, ej, k***a, stary, co ty tu robisz? Ja pierdolę, what the fuck?
Chodź tu.
O, Ja... What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the
A ty pajac, ja jestem w twoim domu, rozpierdolę ci wszystko.
What, what the fuck? What the fuck, co ty robisz?
Zebo! <laughs> Król Zebo!
What the fuck, co ty robisz? Ty jesteś nienormalny!
Jesteś nikim!
Dlaczego ty rozwalasz mój dom? What the fuck?
Jesteś nikim!
Dlaczego ty rozpierdzielasz mój dom?
Jesteś nikim! Jaki twój dom? To jest mój dom!
What the fuck?
Rozwalę ci wszystko! Chcesz z krzesła?
No przestań, co ty robisz? To jesteś normalny?
Zebo jest najlepszy, ty jesteś nikim!
Zostaw tę lampę! Oddawaj tę lampę mi! Zostaw mi tę lampę!
Chcesz dostać z niej?
Zostaw mi tę lampę! Oddawaj, oddawaj mi tę lampę!
Jaką lampę?
Oddawaj moją lampę!
Żadnej lampy!
What the fuck?
Pajacu głupi, Zebo jest najlepszy!
Weź, odejdź ode mnie, what the fuck, odejdź ode mnie! Ja p***le.
Co masz na dole? A co idziesz za mną? Nie łaj za mną, gnoju!
What the fuck? Co on robi? What the fuck, co on robi, ty?
Daj! Zebo, Zebo, król!
What the fuck? Kurwa, to jest chore. What the fuck?
<laughs> Jaki pajac głupi! Zebo, królu, jest!
Wiesz, ja to wszystko nagrywam na policji będziesz?
Jestem... Zebo, królu, jestem w jego domu! Tak chciałeś, żebym mu rozwalił to! Patrz, on tu...
Dzwoń na policję, przysięgam, dzwoń na policję w tym momencie.
Zebo kuje?
Co ty robisz w moim domu? Dlaczego mi rozwalasz dom?
Żaden dom! I do góry, nie patrz na mnie!
Ja p***.
<laughs> Zebo i tak jest Zebo.
What the fuck?
<laughs>
Ej, ty jesteś chory psychicznie. Panosisz się po moim domu, jesteś chory psychicznie.
Daj!
No przestań mnie straszyć w moim domu i... Ej, odejdź stąd, bo cię... Bo cię uderzę, odejdź mi stąd. Bo cię...
Dalej!
Zabiję ci.
Jesteś nikim, Zebo jest najlepszy!
Zapier... Weź...
Wyjdź z tego YouTube'a w końcu!
Ty głupia p***o. What the fuck? Jak się go porwać z tego domu? What the fuck? Mordy, oddaj, zostaw moją lustrzankę. Zostaw moją lustrzankę. What the fuck? What the fuck? Mordy, ja może ucieknę z tego domu. Nie wiem, może mordy będę uciekał z domu, nie wiem. What the fuck, jest szesnasta pięćdziesiąt cztery. O, o.
Co robisz?
What the... No proszę cię.
<laughs> Patrz, Zebo, jestem w domu Dawida Czecha, patrz tego gnoja! Rozwalam mu wszystko, mam nadzieję, że dasz mi suba. <laughs> Tak, kurde, tak! Co nagrywasz jeszcze, pajacu głupi? Idź z tego domu mojego, nie twojego. Co?
No kurwa.
Zebo, Zebo! O, Zebo! <laughs> Zebo, tak, królu mój.
What the fuck? Ja pierdzielę, ja pierdolę, what the fuck? Co to było? Mordy, gdzie ten chłopiec? What the fuck? Mordy, czy, czy on uciekł? What the fuck? Mordy, czy on uciekł? Co ja mam robić? Mordy, co ja mam robić? Mordy, fan zebo pl przed moją chatę i zaczął mi grozić dzieci w moim domu. Mordy, to jest chore, widzicie, mordy, trzeba doprowadzić filmik z zebo kropka p l. Mordy, teraz przez ten filmik z zebo kropka p l on będzie mnie dręczył. Nie, co mój dom? Już go nie ma. Co w sensie, mordy, zamknąłem drzwi, więc powinno go już nie być. What the fuck? Czekajcie, jeszcze sprawdzam wszystkie pomieszczenia. No nie ma go. What the fuck, a balkon? Mordy, balkon zamknięty. What the fuck? Co tu się mordo odwaliło? Nie widzowie, ja dzwonię na policję, jak chcę mordy kończyć ten odcinek, dzwonię na policję. Widzimy się mordy w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Dobra, pa.